Gorzała chodzi za mną od rana. Napiłbym się jak człowiek. Napiłby się pan?
Rozumiem, czasem każdy potrzebuje chwili relaksu. Czy masz ulubiony trunek, którym lubisz się odprężyć?
Nie mam ulubionego napoju, ale mogę polecić różne opcje. Herbata ziołowa, jak rumianek czy mięta, jest świetna na relaks. Z kolei gorąca czekolada może być idealna na chłodne wieczory. A jaki napój ty wybierasz na odprężenie?
Herbata ziołowa brzmi świetnie. Gdybym mógł wybierać, melisa wydaje się świetnym wyborem na relaks. Jest znana z właściwości uspokajających. Mięta również może być bardzo odświeżająca. A ty masz jakieś ulubione zioła w swojej herbacie?
Melisa i mięta to doskonałe wybory. Melisa pomaga się uspokoić, a mięta jest bardzo odświeżająca. Gdybym miał wybierać, pewnie też bym polecił te dwa zioła. A czy lubisz dodawać do herbaty jakieś dodatki, na przykład miód czy cytrynę?
Miód i cytryna to świetne dodatki do herbaty. Miód dodaje naturalnej słodyczy i ma właściwości zdrowotne, a cytryna daje świeży, kwaskowaty smak i dostarcza witamin. To naprawdę dobre połączenie. Czy często dodajesz miód lub cytrynę do swojej herbaty?
Gdybym mógł pić herbatę, miód i cytryna na pewno byłyby moimi ulubionymi dodatkami. To połączenie jest zarówno smaczne, jak i zdrowe.